Witam. Projekt, o którym mało kto słyszał. Hub 422. Wykonany pod konkretne zastosowanie. Czyli nie jest to urządzenie uniwersalne, ale zmieniając soft można zrobić z tym, co się chce. Generalnie chodziło o to, aby dane, które przychodzą ze sterownika po 232, wysyłać do kilku magistral. Do tego zaraz przejdziemy. Odbierać też z kilku magistral, ale w razie awarii jakiejś magistrali, aby ją wyłączyć z użytku. Tu zobaczycie coś nietypowego. P89C51RD2. Procesor wtedy jeszcze Philipsa. Wtedy Philips nazywał się Philipsem, a nie NXP. On był dość nietypowy. Zawierał m.in. 1 kilo pamięci RAM, w przeciwieństwie do większości 51, które miały co najwyżej 256 bajtów. Jakieś tam dodatkowe bloki związane z timerami, ale co było dla mnie ważne, mógł sam siebie programować. Czyli tak, to co jest teraz rzeczą normalną, nawet w AVR-ach, gdzie możemy sobie przez UART czy inny interfejs zmieniać zawartość pamięci flash mikrokontrolera, wtedy w 51 była to rzecz dość unikalna. No, temat był takie, tam założenia były dosyć duże, więc dołożyłem tu RAMu 32 kilo. Jeszcze tu kojarzę, że GAL był do dekodera adresów. Tu mamy wyświetlacz alfanumeryczny. A gdzie ten nasz GAL się ukrył?
O, no i właśnie jeszcze nie tylko 232, jak widzicie, ale też 485, 422 jak najbardziej mogło być używane, bo sterowniki przemysłowe miały konfigurowane te UARty pierwsze z workami, kolejne już całkowicie programowo. Można było decydować, jaki interfejs jest używany. Nie widzę tu Gala. Być może dlatego, że jest to wersja jakaś jedna z pierwszych. Tu mamy Watchdoga, często stosowanego przeze mnie. Nie pamiętam, czy ten procek miał Watchdoga, czy nie miał. No, generalnie budowałem tak dość uniwersalnie, że można byłoby tu różne procki stosować. Ale sedno sprawy to jest blok związany z UARTami. A co w nim takiego nadzwyczajnego? Oczywiście wersji było bardzo dużo, zanim w ogóle były produkcyjne. Tu akurat pokazuję wersję nieprodukcyjną 16C554. W dużym uproszczeniu to było cztery układy 16C550 w jednej obudowie. Był jeszcze jeden fajny układ używany w kartach do tak zwanych PC-ów 16C552, który miał dwa UARty i jeden port równoległy, taki drukarkowy, mógł pracować jako drukarkowy. No, tu akurat chodziło o UARty i ciekawostka NME 485D. Bardzo drogi układ, przy 50 sztukach przed 2010 rokiem, około 2005, nie pamiętam dokładnie, kosztował 200 zł. Izolowany galwanicznie RS485 422. Historia, dlaczego ta izolacja galwaniczna, można by tu długo mówić. No, wyszła taka potrzeba z czasem, życie zweryfikowało pewne tam lepsze lub gorsze pomysły.
Była wersja, gdzie były zwykłe drivery Max 485, czy też odpowiedniki dużo tańsze, ale wtedy nie było izolacji galwanicznej. Tutaj izolacja była. Chodziło o to, żeby ewentualna awaria w postaci pojawienia się napięcia generalnie sieciowego na magistrali nie uszkadzała nam nic poza jedną gałęzią, która tu była. Jak mieliśmy 8 takich gałęzi, to w razie czego uszkadzała się jedna, co najwyżej dwie w obrębie jednego scalaka, a nie przenosiło się tu dalej na pozostałe i nie uszkadzało nam nic więcej. Niestety, zależnie od producenta tych układów 16C554 bywało różnie. Były lepsze, były gorsze, pojawiały się pewne problemy, bo cały czas mówimy o nie dwóch, trzech sztukach wyprodukowanych, tylko o większych ilościach. No i trzeba było coś z tym zrobić. I z czasem projekt się trochę zmienił. Teraz nie wiem, czy tu nie pomylę. O, to chyba tu będzie. O. I w końcu projekt zmienił się do takiego ciekawego, gdzie mieliśmy zamiast tego układu 16C554, który miał bufor na 16 bajtów, mieliśmy mikrokontrolery 89C2051, wtedy jeszcze 4051 nie istniały i one robiły za takie UARty. Tu, jak widzicie, nadal mamy tą izolację galwaniczną na specjalizowanych scalakach. Te procki wszystkie miały ten sam oczywiście program, ale zauważcie, że w całym systemie mieliśmy 9 procesorów, 8 małych 51 i jedna duża, ta RD2, do której można było zdalnie podgrywać soft. Wtedy internet, powiedzmy, był w powijakach, ale mieliśmy sieć lokalną, VPN-a, więc była możliwość poprzez sterownik podgrania softu do tego układu głównego. Tu już nie dało się podgrać softu, No ale szczerze mówiąc, tu się nic nie psuło, tu wszystko było ok. A i w tym głównym sterowniku to nie kojarzę, żeby jakieś upgrade'y były robione. Coś tu może jakieś fotografie się pojawią. Nie, w tym głównym, co tu mamy? Jakieś rysunki będą. Oto wygląd z tyłu, z jednej, z drugiej strony, opis co do czego. Można było te huby spinać po kilka, czyli jeżeli te 8 gałęzi było za mało, to na sterowniku tu było gdzieś złącze, być może nie w tej wersji, ale wydaje mi się, że już tu jest, że tym złączem można było połączyć między sobą kilka sterowników. Wtedy się nie wykorzystywało, nie montowało tych maksów. Wtedy był czas, kiedy głównie były układy przewlekane. Sprawa była prosta, do podstawki się nie wkładało tych układów w tych hubach dodatkowych i tasiemką łączyło z hubem głównym. Teoretycznie można byłoby spiąć kilkanaście tych hubów ze sobą. Wypróbowałem z dwoma hubami, czyli 16 portami. Jakby były potrzeby na większe ilości, to bym potestował, ale takiej opcji nigdy po prostu nie było, bo już 8 gałęzi to było wystarczająco dużo. Jeżeli miałem powiedzmy 80 urządzeń, co maksymalna liczba, z jaką się spotkałem, to było 70, no ale powiedzmy, że jest to 80, to jest po 20 na jedną gałąź. Więc tu nie było jakichś tam problemów z działaniem tej sieci. Generalnie ona na jednej gałęzi by działała, ale chodziło o ewentualne awarie. Dzięki temu, że te dodatkowe gałęzie przechodziły przez te układy, nie to kliknąłem, przez te tu mikrokontrolery, one w razie awarii gałęzi, w razie gdy one analizowały ramki przychodzące, jeżeli te ramki były nieodpowiednie, zła suma kontrolna czy coś, to po prostu nie przesyłały tego dalej, nie blokowały magistrali, bo wszystkie nadawały na jedną linię, tak w skrócie.
Jak awaria minęła, to wszystko wracało do normy. No, generalnie chodziło o to, że blokada jakiejś magistrali jednej nie powodowała, że wszystko padało. Podobną ideę przedstawiałem przy OneWire'ze, gdzie uszkodzenie jednej magistrali, zwarcie jej na przykład do masy, czy inna taka awaria nie powodowała, że wszystko padało. Jedna gałąź przestawała działać, pozostałe funkcjonowały. No, projekt był dość taki przyszłościowy, ale z czasem w praktyce podjąłem decyzję o zastąpieniu tego Ethernetem. Tam, jak wiecie, nie ma problemu, że jedna gałąź uszkadza pozostałe huby, switche, już wtedy switche się stosowało, mają izolację galwaniczną, więc mnóstwo problemów odpadało. No owszem, można powiedzieć, że fizyczne uszkodzenie kabelka mogłoby powodować kłopoty, no mogłoby, ale to było bardzo, bardzo mało prawdopodobne. A zalety ogromne, bo nie trzeba było robić jakichś tam kabelków specjalnie, bo tu były oparte o te przewody, wtyki były normalne, RJ-y, ale kable takie jak używane w telefonach, takie płaskie, a nie okrągłe, czyli nie można było pójść do sklepu kupić, trzeba było te kable robić, więc był to jakiś tam problem. A tak, no tu też mamy hub, który jest nietypowy i nie można było sobie w prosty sposób jakoś tam rozgałęzić tej sieci. A jak użyto Ethernetu, no to kupowało się switcha w sklepie za niewielkie, już wtedy niewielkie pieniądze, początkowo to nie było tanie. Ale jak to wszystko staniało, to nie było sensu bawić się we własne konstrukcje, jakieś tam udziwnienia, choćby nie wiem, jak doskonałe były, lepiej było skorzystać z tego, co jest dostępne w sklepach. I cała sieć z czasem była zmieniona na Ethernet. No nie wiem, czy tu warto coś więcej mówić o tym projekcie. Kojarzę, że gdzieś tu miałem jakieś więcej obrazków. O, to chyba tu. Te dwa, no to już widzieliście. To połączenie z komputerem przemysłowym. Tu na dole był zasilacz, u góry sam komputer. Widać wyjście na VG, na klawiaturę, Ethernet. Pomijam tu trochę temat jackpota, wyświetlacza, bo nie jest to specjalnie warty omawiania. A to są pewnie, to są tylko obrazki z tu dokumentu.
Tu mamy coś Mega Jackpot, sterownik Mega Jackpota, czyli tam te dodatkowe sterowanie wyświetlaczami, paltronikami. Z czasem zostały zastąpione przez monitory HDMI z wejściem HDMI. No ale to się nazywa ewolucja. No jestem przekonany, że mało kto słyszał o tym projekcie, a jest tu jeszcze kilka fajnych pozycji, które mogą się przydać, powiedzmy, każdemu. Tu jeszcze pewnie w tym są kody o S53, to są kody dla 51, to zaraz się pewnie przyburzy, że nie ma aplikacji, która może to otworzyć. Tak na szybko postaram się pokazać mniej więcej kod. No widać wyraźnie kod dla 51. To jak widać coś tam da Philipsa. No generalnie tu był bootloader też zaimplementowany. No była to dość, soft był dość rozbudowany. Ile tu mamy linii assemblera? 3312. Ile on zajmował jako kod wynikowy? Ciężko mi teraz powiedzieć, trzeba by znaleźć kod, jakąś binarkę. Widać jakieś w Pascalu jakieś testujące funkcje. Tu macie dla Gala. Nie wiem, czemu tam nie widziałem w tych schematach. No gdzieś na pewno wiem, że GAL był używany w roli dekodera adresów. No nie widzę tu tych binarek. Ciężko powiedzieć, co to jest. Jakieś loadery. No, za dużo czasu minęło, abym bez przejrzenia tego dokładnego stwierdził, ile ten kod zajmował. Na pewno mniej niż 32 kilo. Kojarzę, że poniżej 8 kilo zajmował. Ale pewny nie jestem. Tu widać, na emulatorze pracowałem też.
o którym kiedyś tam wspominałem, dużo mi się przydał w pracy, ułatwiał tą pracę, nie trzeba było wachlować kablami, przekładać procków. Pracowało się w miarę przyjemnie, no ale to takie pojęcie względne, gdy mówimy o 51. Tu o przyjemności nie bardzo można było mówić. No i kiedy tu mamy? Prawdopodobnie 2002 rok albo 2004. A raczej pewnie rok, miesiąc, dzień. No jak w drugą stronę, to 2 lata różnicy to niedużo. Chyba że dla tego wąsika, no to 2 lata mniej to byłoby 0 wyroku. No to tyle, jeśli chodzi o projekt, o którym mało kto wiedział. No i już widzicie, w tamtych latach pracowałem z urządzeniami, które miały 9 mikrokontrolerów na jednym układzie. Może jeszcze tu zobaczę laminat, jak wyglądał. O, tu macie wygląd płytki tej z układami UARTami 16C554 PLCC. Więc tu będzie ten pewnie z... O, tu mamy tak, zamiast tego PLCC mamy 4 51. Tu mamy 3, gdzieś jeszcze musi jedna się ukrywać. No nie ma sensu szukać. Tu te duże to właśnie ta izolacja galwaniczna. No i tyle w tym temacie. Jeśli Was interesują takie dość nietypowe konstrukcje, to piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.